In strength now I'm the only one, only one.
Aktualizacja. Biegun północny województwa, drogowy biegun północny województwa lubuskiego. Zgodnie z mapą wychodzi mi na to, że mieści się w tym samym miejscu co wschodni biegun drogowy województwa mazowieckiego. Tu macie potwierdzenie. Województwo mazowieckie, powiat łosicki, gmina Sarnaki. A tutaj województwo lubelskie, powiat bialski, gmina Konstantynów. I tam miejscowość Gnojno. Gnojno była. To z tego miejsca bieguna wschodniego mazowieckiego oraz bieguna północnego lubelskiego serdecznie z mułem pozdrawiamy Was w trakcie wyprawy dookoła dwa tysiące dwadzieścia pięć w dniu czwartym, czyli trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A teraz na prom i przeprawa przez Bug. Hej!